Ja jestem, jak ja już powiem, gladiator, nie? Wychodzę do ringu i walczę, z tego żyję.
To jest Boks jest sponsorowane przez miejsce przygotowań Tomasza Adamka, Hotel Blue Mountain Resort oraz firmę Bilo Poland.
Z Mykolą Vovkiem tuż po zakończeniu pojedynku z Łukaszem Wierzbickim. Jak się czujesz? Jak wyglądał ten pojedynek z twojej perspektywy?
No jak, czuję, że się dobrze wyglądał jak. Niby trafiał dobrze na dół, ale sędzia cały czas stał stop mówił, nie? Cały czas Wierzbicki szedł do przodu, głową szedł do przodu, szedł na dół. No ale...
Czyli ty nie uważasz, że to były ciosy poniżej pasa?
Nie, było tam jeden raz chyba było naprawdę poniżej pasa. Ja jeszcze podszedł do niego, powiem, że przepraszam, no był jeden cios, ale tam dużo ciosów było celnych ciosów, nie? No ale ja wiedział, że przegrają, że nie oddadzą, bo to gala Timexu i wiedział, że po punktach nie ma szansów. A jeszcze mnie pierwsze liczenie było, ja myślę, jakie tam liczenie? Prosto utrata balansu, nie? I no, wiedział, że przegrają i tak po punktach i szedł do przodu jak gladiator, nie? Bo wiedział, że nie ma szansów po punktach wygrać, trzeba oddać wszystko. No i szedł i dostał ciosa, upadł. Niby stanął, niby wszystko dobrze, ale sędzia lepiej widać ze strony, jak to było i sędzia przerwał. No jak jest, tak jest.
Jak oceniasz te jego umiejętności? Bo na początku pewnie większość osób spodziewała się, że ty pójdziesz do przodu, a to on zainicjował te ataki. Ładnie gdzieś tam cię na początku punktował. Uważasz, że to jest dobry pięściarz? Jak byś ocenił jego umiejętności?
No ja od razu mówię, że on jest dobry pięściarz. Nigdy nie powiem, że on zły pięściarz, nie niedobry. Od razu mówię, że dobry pięściarz, dobre nogi, szybki. No ale mógł wygrać, chciał, naprawdę chciał znokautować. Ja już powiem, zrobił wszystko, żeby wygrać przed czasem. Chciał wygrać przed czasem. Chciał uderzyć mocno. I to chyba był mój błąd, nie? No, taki jest boks i idziemy dalej.
Odczuwałeś tego ciosy?
Nie, powiem szczerze, chociaż <laughs> co znowu, nie, upadł, nie. <laughs> Kurde, no podczas walki,
Nie, bo dużo osób gdzieś tam zarzucało mu, że nie bije mocno. Czuć jednak te ciosy?
no w ringu tego nie odczuwałeś, nie? Nawet jakby tam był, nie wiem, kurde, Mike Tyson, nie? Może gdzieś by bum uderzył i tego by nie odczuł, nie? Bo to adrenalina i to wszystko ciężko powiedzieć, no. No chyba może uderzyć, jeżeli ja upadł na deski, to w ogóle w zawodowym boksie każdy może uderzyć. Małe rękawiczki, twarde, nie ma reguły.
Na końcu długo się ściskaliście, coś tam do siebie mówiliście. Co mu powiedziałeś?
Że on dobry pięściarz. Dziękuję bardzo mu za szansę, za możliwość, bo kto inny po walce z Żeromskim by powiedział, nie, <laughs> po co mnie ten Wowk, nie? A on zachciał boksować, dał mi szansę boksować o pas i dzięki jemu bardzo, że on odważny, nie uciekł. <laughs> Uciekł, ale w ringu. <laughs> A tak, no co.
Jak oceniasz jego szanse? Myślisz, że daleko zejdzie z takim stylem boksowania?
Ciężko powiedzieć, ja nie jestem tam za bardzo jakimś ekspertem, nie, żeby tam gadać, gada, gada, a co z tego? Nie wiem.
Jasne, a co teraz z tobą? Na pewno jakiś tam odpoczynek, ale dalej boksujesz gdzieś tutaj z Polakami?
No jasne, ja jestem, jak ja już powiem, gladiator, nie? Wychodzę do ringu i walczę, z tego żyję i dziękuję wszystkim za wsparcie, wszystkim kibicom, wszystkim, wszystkim, mojemu treneru Michału Strogomu, dietetyku Marcinu Gandyku, no wszystkim, kto wspierał. Dzięki, dziękuję bardzo wszystkim. Przepraszam, że tak, ale to jest boks.
Dziękuję.
Dzięki.
Wszystkich fanów boksu zapraszamy na stronę To jest Boks oraz na stronę naszego sponsora Bilo Poland.